I dzień dobry, na dobry początek dnia, takie piękne obłoczki na niebie. A do mojej kolekcji przybyło troszkę kwiatów, troszkę poprzestawiałam, poprzenosiłam. Staram się im znaleźć takie najlepsze miejsca, żeby najlepiej rosły. No i widzę, że to naprawdę zdaje egzamin. Tutaj właśnie tego mojego pieniążka, tak, pileę przeniosłam w inne miejsce i też te inne staram się tak dopasować, żeby było im po prostu dobrze. Kombinuję właśnie na tej mojej maleńkiej półeczce w kuchni z bluszczem, być może będzie tu lepiej rósł. A teraz robię właśnie na obiad pad thai. Bardzo fajny przepis. Mamy tutaj makaron ryżowy, który gotuję tak mniej więcej 2 minuty, później go odcedzam. Na patelni podprażam orzeszki ziemne, tak mniej więcej 2 garście. To jest przepis na 4 osoby. Tutaj mam 4 ząbki czosnku, które za chwileczkę wycisnę moją wyciskarką. Oczywiście wcześniej obiorę. A tu przygotowuję sos. Mam sos sojowy. To jest taki specjalny sos, chyba sriracha się nazywa. To jest taki sos bardzo ostry z chili. Do tego jeszcze łyżkę masła orzechowego. Wszystko mieszam, dodaję sól, pieprz. Odstawiam na moment i zajmę się teraz już smażeniem różnych rzeczy na patelni. I na patelni podsmażam papryczkę chili i czosnek wyciśnięty, dodaję pokrojone w kostkę tofu, dorzucam ten cały makaron, który wcześniej się ugotował, jeszcze momencik tak razem przesmażam. Dokładam też garść kiełków świeżych, sos polewam wszystko, wszystko tutaj mieszam, wbijam 4 jajka i jeszcze wszystko tak smażę, żeby się ścięło i wykładam na talerz, posypuję kolendrą i dodaję jeszcze limonkę.
I już jestem po właściwej stronie kamery. Troszkę się muszę dzisiaj śpieszyć, <laughs> sprężyć z moim spotkaniem z Wami, ponieważ udało mi się świetnie wpasować w moment, kiedy po tej stronie naszego mieszkania jest cicho. Dlatego, że we wtorki u nas zawsze pracują ogrodnicy na osiedlu, czyli tam koszą trawnik, podcinają jakieś tam gałązki i tak dalej. I oni kończą mniej więcej koło godziny 13, 14, troszkę może nawet później, a po 15 wychodzą na podwórko już dzieci i te dzieci na tym naszym patio bardzo takim akustycznym są codziennie do 21. Człowiek wtedy nie słyszy swoich myśli, a co dopiero tego, co nagrywa. A spotykam się tutaj z Wami na taką chwilową pogadankę.
wiecie, spontaniczną bardzo, nieprzygotowaną, ale gdzieś tam właśnie dzisiaj rano w filmikach dwóch słuchałam, co moje koleżanki na ten temat mają do powiedzenia. I gdzieś tam przy okazji jeszcze jak szłam do pracy, to mi w mojej głowie tam się kołatało i układało. I tak myślę, że a może powiem, co na ten temat myślę. A chodzi tutaj o ostatnią dość mocną dramę w sieci, czyli słowa Agnieszki Kaczorowskiej na temat mody na brzydotę i tego, co się dzieje, a co się nie powinno dziać w przestrzeni publicznej. No generalnie mówiąc, z jej słów ja wyłapałam taki sens, że zapanowała obecnie moda na pokazywanie wszelkich swoich niedoskonałości. Te niedoskonałości są brzydkie i że wręcz epatuje się, żeby przyciągać na przykład followersów właśnie swoim celulitem, nie wiem, włosami pod pachami, czy jeszcze innymi rzeczami. To już jest moja lekka interpretacja, tam dokładnie tych przykładów nie było, ale ona się przeciwko temu jest, ponieważ no, trzeba dbać o siebie i trzeba stawać się cały czas lepszą wersją siebie. Oczywiście nie jestem pewna, czy dobrze to zrozumiałam i czy dobrze to zinterpretowałam, ponieważ zawsze jest taki problem, że jak się człowiek ze sobą rozmawia z drugą osobą, to nawet jak jest tą osobą naprzeciwko i nawet kiedy ma możliwość do pytania i słuchania tego, co druga osoba mówi, to nie zawsze ją zrozumie, a jeżeli mamy tutaj słowo pisane, gdzie na przykład nie ma komunikacji niewerbalnej w tym wszystkim, no to tak trudno czasami na pewno wyłapać intencje autora, ale powiedzmy, że tak to było. I teraz co ja na ten temat myślę? Ja myślę przede wszystkim jedną ważną rzecz, że zostało tutaj pomieszane zadbanie o siebie, piękno i rozwój, dlatego że absolutnie nie jest to tylko cielesne. My, owszem, staramy się żyć pięknie i myślę, że wiele osób z nas, wszyscy z nas, <laughs> mamy dążenie do piękna, chociaż dla każdego z nas to piękno może znaczyć coś innego. My jesteśmy wrażliwi na sztukę, na przyrodę, na piękne zapachy, na przykład, o też oglądałam ostatnio filmik o perfumach i to jest dobrze, że to jest. Natomiast nie znaczy to, że życie jest właśnie takie, że życie jest zawsze przepełnione pięknem wszelkiego rodzaju. Myślę też, słuchając innych osób, które wypowiadały się na ten temat, że to też nie jest tak do końca, że tutaj bardzo wrażliwe na przekaz instagramowy są młode osoby, młode dziewczyny. Wiecie, ja takie mam wrażenie wręcz, że wśród młodych kobiet zapanowała wtedy teraz moda na indywidualizm, na naturalność, na podkreślanie tego, co piękne dla danej osoby.
Ja mam kontakt taki wizualny ze swoimi studentkami od wielu lat i one absolutnie nie przypominają tych instagramowych tworów, tak? Tworów, które właściwie wszystkie wyglądają tak samo. Każda z nich jest inna, każda z nich jest indywidualnością. Już wygląd każdej z nich przemawia za tym, że one kreują własne życie także w sferze wyglądu. A z tego, co też rozmawiam z moją córką 22-letnią, która też takie różne trendy tutaj śledzi światowe, ona mówi, że to już przeszło, skupianie się na wyglądzie takim od jednej jakby sztancy, to już jest coś, co jest wręcz niemodne. To, że kobiety upodabniają się do siebie nawzajem, czyli nie wiem, co druga ma długie doczepy, blond, powiększone usta, zrobione piersi i rozmiar 36 na przykład, i ubiera się też bardzo podobnie, to już jest wręcz nawet w tym młodym pokoleniu nie do końca dobrze widziane, bo to jest już coś, co minęło, to jest moda, która już w tym momencie przeszła. Natomiast wydaje mi się, że oczywiście jest grupa młodych osób, które jeszcze wzorują się na tych instagramowych pięknościach, ale też zauważyłam, że dojrzałe kobiety wkręciły się właśnie w tę modę na upodabnianie się jakby do siebie nawzajem i na przekazywanie tych jednych takich idealnych tutaj kanonów własnego piękna, własnego wyglądu. Nie zauważyłam tego absolutnie u kobiet dojrzałych, w sensie takich około 50 roku życia i starszych. Być może dlatego, że my inaczej myślimy, że rzeczywiście to Wy też, myślę, przyznacie, że koło 50 myślenie człowieka się zmienia. Myślę, że najlepsze rzeczywiście, zwłaszcza jeżeli chodzi o podkreślanie własnej indywidualności i szanowanie własnego ciała i dbanie o nie. A być może też jest tak, że ten trend jeszcze do nas nie dotarł, że być może za kilka lat to właśnie my będziemy tutaj masowo upodabniać się do instagramowych piękności. I takim przeciwwagą dla tego trendu, takiej nadmiernie za bardzo idealnych ciał i właśnie najczęściej podobnych też do siebie, jest ten trend, który w tej chwili panuje w świecie, także wśród młodych osób, na naturalność. Natomiast faktycznie może on w tym momencie budzić takie mieszane uczucia, no bo o ile dziewczęta fotografują się tak, jak wyglądają, tak jak ich ciało jest, tyle ile waży, bez żadnych tutaj tak jak też wygląda, tak? Bez żadnych upiększaczy, to moim zdaniem jest to świetna sprawa, świetny trend, ponieważ pokazujemy niedoskonałości i naszą doskonałość w tych niedoskonałościach, ale z drugiej strony może to budzić takie zmieszanie oglądających, no bo na przykład to ciało jest celowo pokazane tak, że jest celulit, albo są, nie wiem, włoski na nogach, albo są owłosione pachy, nawet w skrajnych przypadkach. Tak też się dzieje, takie zdjęcia są. Ale myślę, żebyśmy pamiętali, że pomiędzy tym idealnym, instagramowym pięknem i tą taką idealną niedoskonałością, wręcz można powiedzieć właśnie tak jak Kaczorowska nazywa to brzydotą, jest mnóstwo miejsca. I tam jest miejsce dla większości z nas. My absolutnie, niezależnie od tego, ile mamy lat, nie możemy czuć się gorzej, że wyglądamy tak, znaczy nie wyglądamy tak jak wszystkie te instagramowe, zrobione pod każdym względem piękności, ale nie powinnyśmy się czuć absolutnie winne temu, że my nie chcemy być jak te osoby, które są na tym drugim krańcu kontinuum, bo na przykład sprawia nam ogromną przyjemność dbanie o siebie. My nie dlatego farbujemy włosy, robimy maseczki, chodzimy do kosmetyczki, dbamy o swoją kondycję fizyczną, o zbędne kilogramów, eliminowanie i tak dalej, żeby wyglądać tak idealnie, ale dlatego, że dla nas jest to coś fajnego, coś ważnego i sprawia nam to wielką przyjemność. Bardzo tak łatwo uszeregować ludzi, właściwie nie uszeregować, ale przypisać do tych dwóch skrajnych punktów. Natomiast tu jest mnóstwo przestrzeni, tak? I tu jest miejsce na osoby z różnym wzrostem, z różną wagą, z różnymi włosami, z różną kondycją skóry, z różnym podejściem do tej depilacji, no niech nawet to będzie, tak? Od naturalnego owłosienia na przykład do depilacji brazylijskiej. Wszystkie te osoby tu się mieszczą i tu jest miejsce dla wszystkich osób. A także ja tak szybciuteńko dzisiaj z Wami z taką krótką moją refleksją. Myślę, że bardzo fajnie, że ten post wypłynął i że tutaj Agnieszka Kaczorowska się wypowiedziała, ponieważ zapoczątkowało to też taką dyskusję na temat właśnie dążenia do ideału. No i tak właśnie dzisiaj krótko, <laughs> aczkolwiek lekko, refleksyjnie tutaj chciałam się z Wami jeszcze chwileczkę spotkać. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia w sobotę.